Pudełko z portretem, <laughs> dlatego że w tym roku ITD Collection wypuściło piękną serię papierów ryżowych z portretami. Większość z nich to ciężka, głęboka kolorystyka, plus portrety są ozdobione przepięknymi elementami z biżuterii. Naprawdę ciężki wybór, no chyba że się lubi kolor niebieski albo granatowy, wtedy jest łatwiej. Zrobiłam pudełko na biżuterię, takie z przegródkami, bo myślę, że właśnie tego typu przegródki do biżuterii fantastycznie się sprawdzają. A najlepsze przegródki w znakomitym wymiarze mają wszystkie pudełka na herbatę. Górę wieczka pomalowałam na biało, białą farbą akrylową i niech sobie schnie. A ja Wam przedstawiam mój przepiękny papier ryżowy. Nie wiem, kto jest autorem tego portretu. Jeżeli wiecie, to napiszcie w komentarzu. Ja mój portret nazwałam Matylda. Bardzo lubię nazywać rzeczy w moim otoczeniu. Na przykład odkurzacz nazywa się Stefan i od razu robi się milej. No wiecie, odkurzanie ze Stefanem to już zupełnie inna bajka niż zwykłe odkurzanie. A każda muszka, która lata koło mnie, nazywa się Bożenka. Często z Bożenką prowadzę sobie rozmowę, żeby poleciała gdzie indziej, bo będę ją musiała postraszyć łapką na muchy. Wracamy do Matyldy. Papier przykleiłam klejem do decoupage, a teraz położę spękacz dwuskładnikowy. Zawsze sobie zapisuję, kiedy pierwszy raz został otworzony. No i wygląda na to, że jest troszkę przeterminowany. Zaryzykuję. Leżał do tej pory w ciemnym miejscu, był dobrze zakręcony, więc myślę, że będzie działał prawidłowo. Ale na termin przydatności trzeba uważać. Zdarzyło mi się już, że tego nie pilnowałam i spękań nie było wcale. Step 1 nałożony, wysuszony, a teraz kładziemy step 2. Jedynkę wystarczy pędzlem nałożyć, nic więcej z tym nie trzeba robić. Natomiast dwójkę trzeba wmasować w powierzchnię. Powiedzmy, że wmasować oznacza, że każde miejsce trzeba pędzlem przejechać 20 razy. Wmasowanie robi robotę, ale podsuszenie suszarką daje jeszcze lepszy efekt. Podsuszamy, gdy preparat już jest taki lekko podeschnięty. Spękania są bardzo słabo widoczne, trzeba coś w nie wetrzeć. Można wcierać różne preparaty, na przykład porporinę, ale dla mnie absolutnie najlepsze są woski. One występują w różnych kolorach. Wybrałam złoty, dlatego że jest jasny, dlatego że jest elegancki i świetnie pasuje do biżuterii Matyldy. Wosk w obrazek wcieram ściereczką bawełnianą, to jest kawałek starej podkoszulki. Nakładanie wosku robimy bardzo energicznie i robimy to partiami. Nakładamy na kawałeczek obrazka, a potem natychmiast ściągamy nadmiar wosku. Uwaga, uwaga! Spękania dwuskładnikowe lakierujemy wyłącznie lakierem rozpuszczalnikowym. Jeżeli użyjecie do tego lakieru wodnego, to zniszczycie swoją pracę nieodwracalnie. Lakier pękający się zważy, zrobią się takie Jakby to powiedzieć, grudki. Wygląda to paskudnie i naprawdę pracy nie da się uratować. Uwaga, proszę o chwilę skupienia. W tym kolorze, dokładnie w tym chcę zrobić resztę wieczka pudełka. Ma być szare, nijakie i ma być tłem do portretu. Żadnej konkurencji kolorystycznej. Portret na pierwszym planie. Szarością przeleciałam jeszcze wieczko od środka oraz te przegródki, które są tak wygodne do trzymania biżuterii. A w tym kolorze, dokładnie w tym, miał być dół pudełka. No cóż, w pocie czoła powstały trzy porażki, czyli trzy odcienie niebieskiego, które nie do końca mi odpowiadały. Nie miałam już sił na czwartą porażkę, więc z tyłu pudełka sprawdziłam, jak to będzie wyglądało, gdy te trzy porażki ze sobą wymieszam. Po testach stwierdziłam, że chyba wygląda to nie najgorzej i już nie mieszam więcej farb, niech już tak zostanie. Stanęło na tym, że poziomymi ruchami przeplatam ze sobą wszystkie trzy odcienie niebieskiego. Samym kolorem, a raczej tą samą mieszanką przeleciałam także od środka dół pudełka oraz owal, który będzie wklejony od środka. No i teraz przyszedł czas na oglądanie i ocenę, co, ile i jak należy dodać, żeby to pudełko wyglądało elegancko. Zaplanowałam wyciski z glinki super lekkiej, więc potrzebna mi jest glinka, jakieś foremki silikonowe oraz mąka ziemniaczana. Jeżeli glinka nie chce Wam wyjść z foremki, to warto wcześniej opruszyć foremkę mąką i wtedy glinka po prostu wylatuje sama. Gdy już zrobiłam wszystkie wyciski, doszłam do wniosku, że one mi niezbyt pasują i lepsza będzie inna foremka. No więc to samo, tylko od początku. Na szczęście wyciski, które zrobiłam przed chwilą, nie zmarnują się, po prostu będą czekały na swój lepszy czas i na swoje 5 minut. Wyciski chciałam pomalować na ciemnoszary kolor. Niestety trzeba czekać z malowaniem tak długo, aż glinka naprawdę porządnie wyschnie, bo w innym wypadku będzie nam się rozłaziła. No i w ramach wolnego czasu doszłam do wniosku, że czegoś na tym pudełku brakuje. Warto coś dodać, nie za bardzo, tak trochę, żeby pasowało do całości. No i wymyśliłam takie kropki. One miały nawiązywać zarówno do ubrania, które nosi Matylda, jak i do jej biżuterii, czyli kolczyków. Zobaczcie. Na szczęście czas mi się skończył, glinka super lekka wyschła, mogę ją pomalować i nie będę już więcej z denkiem kombinowała. Sznury na szaro suszę, a potem przydały mi się dwa woski, jeden granatowy, a drugi złoty. Złocić można palcem, ale też świetnie wychodzi pędzelkiem szczecinowym. Wyciski przyklejam klejem Express Glue. On ma taką fajną supermoc. Jeżeli nałożymy kleju cieniutko, to on łapie natychmiast. Natomiast jeżeli nałożymy grubo, to możemy jeszcze takim wyciskiem troszkę posuwać po naszej pracy. I właśnie ta możliwość, czyli przykładam i jeszcze sobie trochę jeżdżę w tą stronę, którą potrzebuję, jest naprawdę super.
Wyciski przyklejam, a potem, jeżeli potrzeba, to zamalowuję prześwity na szaro, a jeżeli gdzieś mi wylazł klej i się błyszczy, to zamalowuję go lakierem akrylowym matowym. I jeszcze lekkie cieniowanie od środka. To świetnie wygląda. Bardzo lubię takie drobiazgi, które postarzają w taki ciekawy sposób pracę. A do środka wklejam ważkę z tego samego papieru ryżowego. Najpierw podmalowałam tło na biało, teraz wyrywam ważkę i przyklejam normalnie klejem do decoupage. Potem przyklejam ramkę, a na koniec do środka wlewam troszkę lakieru z połyskiem. Będzie pięknie i elegancko wyglądało. Nóżki i uchwyt na razie przyklejam, ale gdy mąż będzie miał troszkę czasu, to mi to wszystko ładnie przystuka gwoździkami. I gotowe pudełko z Matyldą prezentuje się tak. Jak zwykle w opisie wideo znajdziecie linki do produktów, których używałam w filmie. Mam nadzieję, że Matylda Wam się podoba, ale cała seria portretów jest przepiękna. Myślę, że coś Wam się spodoba, a gdy się zdecydujecie zrobić jakąś pracę z portretem, to pochwalcie się na naszej grupie na Facebooku, która nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Do zobaczenia.